Siema. Dzisiaj mamy do pokazania i przetestowania Arox płyn na gołębią. No, dosyć sporo kosztu e, i pomysłu zabrało mi, jak tu się pozbyć gołębi na balkonie. No niestety sąsiad trochę dokarmia, więc to jest bardzo ciężkie, żeby zmusić, żeby do mnie nie przychodziło. I zauważyłem coś takiego. Arox płyn na gołębie i inne ptaki. Skuteczny, ulega biodegradacji. No, opakowanie ma wystarczyć na dwa metry kwadratowe. Je- jeśli więcej, to proszę użyć mikrogranulność. Najbardziej mnie zastanawia, czy to ma odstraszać gołębie zapachem. Bo jeśli zapachem, to ptaki nie posiadają na tyle dobrego węchu, żeby sobie z tym, tym, żeby tym naprawdę się przejąć. I tutaj warto, myślę, obalić pewien mit, że jeśli spotkacie ptaka, który wypadł z gniazda albo wyleciał z gniazda i gdzieś tam się podskakuje sobie po ziemi, taki ptak jak najba- takiego ptaszka jak najbardziej można podnieść i włożyć do gniazda z powrotem. To nie jest tak, że e, ptak porzuci, bo poczuje nasz zapach. Jest to, jest to brednia i nie należy po prostu takich ptaków zabierać, tylko postarać się włożyć do gniazda. A jeśli ten już jest opierzony ptak, to warto, e, warto się przyjrzeć, czy ktoś po prostu go karmi i, i przylatuje do niego. Jeśli tak, to takiego ptaszka na pewno nie zabieramy. Jako test tego odstraszacza postanowiłem y, obsikać dosyć spory kawałek murka na balkonie <clears throat> i postawić dwie kubki z nasionami. Jedną wręcz y, nasączoną tym płynem, odstraszaczem, drugą pół metra obok. I naprawdę nie musiałem długo czekać, zanim jakiś gołąb przyleciał. O dziwo, stanął w samej kałuży tego odstraszacza. Trochę nieufnie podchodził do jedzenia, bo widział, że ja patrzę się na niego przez okno, ale apetyt wziął górą, zaczął wyjadać nasiona wprost z tej kałuży. Bardzo duży mi odstraszacz, jak, jak potrafi wyjadać z tego e, nasiona, albo był tak głodny. Ale prawda jest taka, że kubki nasion zniknęły w ciągu doby. I specjalnej różnicy w czasie znikania nie było, czy, czy to jest kubka w, w tej wodzie, czy nie. Ptak pozostał w tej kałuży przez dobre pięć minut. Troszeczkę zmieniał kubki z jednej na, na drugą, ale tak naprawdę w ogóle go nie ruszyło, czy jest w tym płynie, czy nie. Także działanie tego płynu uważam za zerowe.
Nie, jeśli coś ma odstraszać, to, to odstrasza, a nie. To już nawet ten dźwiękowy odstraszacz miał większy sukces. Naprawdę mnie zastanawia, po co ludzie tworzą takie całkowicie nieskuteczne środki. Jeśli zwierzę potrafi pięć minut w tym wytrzymać, to znaczy, że to jest żaden odstraszacz. Niestety muszę powiedzieć, że ten odstraszacz to jest po prostu tragedia. Nie polecam.